Cześć, bardzo Was serdecznie wszystkich witamy. Dzisiaj również zaczniemy od słów papieża Benedykta XVI, który w 2011 roku powiedział: Czasami w tym świecie, który jawi się jako niemal doskonały, zdarzają się rzeczy burzące to czy to w przyrodzie czy w społeczeństwie, tak iż myślimy, jakby Bóg wycofał się, sprawił, jeśli można tak powiedzieć, że zostaliśmy pozostawieni sami sobie. W rzeczywistości prawdziwym Panem świata nie jest człowiek, ale jest nim Bóg. Czas Adwentu nadchodzi co roku, by nam przypomnieć, aby nasze życie odnalazło swoje prawdziwe ukierunkowanie ku obliczu Boga. Prośmy dzisiaj Matkę Bożą o pokój na świecie oraz pokój w naszych sercach. Chcemy również pomodlić się w intencji zdrowia Kacpra, o pomyślną operację i szybki powrót do zdrowia oraz opiekę Matki Bożej. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękujemy za wspólną modlitwę. Dziękujemy też za komentarze. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Pozdrowienia dla Zbigniewa, Piotra, Marii, Tosi, Hajot. Jutro jeszcze pomodlimy się w intencji zdrowia Tosi. Zapraszamy Was do wszystkich do wspólnej modlitwy. Dziękujemy. Do usłyszenia. Cześć.
Cześć.